Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Friz mnie wczoraj strollował i dwie godziny później niż normalnie wrzucił Challengera. Ja już myślałem, że okej, już wiadomo, kto wygrał Challengera, więc się pewnie nie starają i już im się nie będzie chciało na czas dawać. No, no, no i miałem rację, dlatego inny odcinek pojawił się wczoraj, ale Challengera aż od początku, aż do końca, tak się to mówi. No super polski, dobra. Może mniej mojego gadania, a więcej oglądania i komentowania. No to, to będzie mądre. O, tematycznie, najmądrzejszy influencer wygrywa Challenger odcinek ósmy. Czyli coś dla mnie, ja bym na pewno to wygrał. <laughs> Dziś jest piątego grudnia, czyli piąty dzień Adwentu. Stwierdziłem, że przez te dwadzieścia cztery dni będę wam mówił z jakiegoś powodu, albo komentarz ktoś napisał. E, tak, więc no, zostawcie lajka, oglądamy.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że ten program zweryfikował Karola Friza Wiśniewskiego i jego pewność siebie.
Dokładnie tak.
Też na pewno zweryfikował ekipę, jeżeli chodzi o bycie family friendly. No, <laughs> Friz w Polsacie, wiadomościach jako pato streamer to nie było na moim bingo w tym roku.
Bo, bo kurde, to jak ty flexowałeś się przed tym challenge'em.
No ale co, Kostek, cieszysz się, bo tak nie wyglądasz, jakbyś się cieszył.
Bardzo, no, no bo ja nie przespałem całej nocy, nie mogłem spać.
No jakbym wygrał ponad sto tysięcy złotych, to też bym nie mógł spać, bym musiał sobie przemyśleć, na co wydam i tak dalej, jakby no, no dużo emocji jest, tak, no to, to na pewno. A to z Frizem i jego pewnością siebie i takim cwaniakowaniem, no to zauważyłem, ale to już od jakiegoś dłuższego czasu, nie, że Friz już od dłuższego czasu nie jest takim youtuberem, tylko jest takim celeboterem. O, tak to można nazwać, że celebryta bardziej niż youtuber?
Jak widzimy, Kostek, kończysz tę grę z pulą stu dwudziestu tysięcy. Wielkie gratulacje.
Dziękuję. Dziękuję.
Nice, ale zasłużone, zasłużone.
Ale tym samym, mm, ze względu na to, że nie masz już środków, odpadasz z programu.
No biorąc pod uwagę, że to jest teraz challenge o bycie najmądrzejszym, w ogóle ostatni odcinek Challengera jest, więc zostaje koniec, koniec. Ale mi dziwnie będzie bez Challengera teraz. No ale w sumie to nie, to nie. Jednak Kostek ukazał się dużą inteligencją, jeżeli na, na przykład chodzi o to, gdzie ma swój próg jakby rozsądności i kiedy wyjść z jacuzzi. Znaczy nie jacuzzi, tylko odwrotności w sumie jacuzzi.
Ostatni challenge to wieloturniej. Zagracie we wszystkie teleturnieje naraz.
Okej, brzmi to ciekawie, jakby spodziewałem się, że to będzie jakiś teleturniej, jakieś Q and A i w ogóle, ale o, o co chodzi z tym wieloturniejem?
Jest to tak zwany mecz o honor. Czuję jego oddech na plecach, czuję oddech suchara na plecach. Czy mi się uda? Zobaczymy.
<laughs> No to, to im się udało, to, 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 to im się udało, no.
Chyba będę po prostu grać ten teleturniej ze zewnątrz z Oliwierem. I pasuje.
Pasujesz na sto procent?
Tak.
Okej, czyli Jay kończy też Challengera z trzema tysiącami, one wracają do ciebie.
Jak to wracają do niego punkty? Przecież te punkty to były tylko do grania. To, to te punkty są zwrotne? Jeden punkt równa się jeden złoty. Nie, oni by tak nie zrobili, nie oszukaliby. A nie, no realnie to to jest mądre, nie? W sensie wiesz o tym, że jest jakiś challenge na koniec, który tak naprawdę, no, masz małe szanse, żeby wygrać, już nie grasz o punkty zwycięstwa, więc lepiej już po prostu odejść i mieć to trzy tysiące w kieszeni, niż iść za trzy tysiące do gry, którą i tak wiesz, że przegrasz.
Witam w ostatnim challenge'u w naszym programie Challenger.
Nie, tu każdy challenge w ogóle jakaś nowa sceneria, jakieś ciekawe pomysły, a tutaj mają tylko laptopiki przed sobą <laughs> i są w tym samym studiu. No, no, no widać, że to ostatnie wyzwanie, tak, i trzeba już po prostu budżety spiąć pod koniec.
W tym teleturnieju będziecie obstawiać za pomocą laptopów kwoty na daną odpowiedź.
Ej, sztos, to jest mega fajne.
Fajne.
Jeżeli będziecie, nie będziecie pewni, możecie pulę dziesięć tysięcy rozdzielić na kilka odpowiedzi. Jednak tylko jedna odpowiedź jest prawidłowa.
A, to ten challenge to się dawało po prostu pieniądze na jedno pole i to jedno pole było prawidłowe, ale można było rozłożyć te pieniądze i wtedy y, spadało w dół te pieniądze. Kiedyś było takie coś, tylko nawet nie wiem, czy polskojęzyczne, ale chyba tak.
Zaznacz prawidłowy wzór tlenku potasu. Odpowiedź A. K O dwa. Odpowiedź B. K dwa O dwa. Odpowiedź C. K dwa O. Odpowiedź D. K O.
Dobra, to, to, to pewnie jest K dwa O wystarczy kropla, czy coś takiego. No nie no, wiem, że H dwa O było, <laughs> ale obstałem, że K dwa O, no.
Dobra, żaba, wpisałeś po tysiącu, a musisz dziesięć tysięcy użyć.
Ale od razu?
Tak.
No o to chodzi.
Nie no, że Żabson telewizji nigdy nie oglądał, że nie wie, o co chodzi.
Bardzo proszę w takim razie
K dwa O, C.
No
o
C, na pewno.
nie.
prawidłową odpowiedź.
K dwa O.
Nie. No to nara.
Prawidłowa odpowiedź.
Ej, za mało czasu, mnie zjadł stres, nie mogłem się zastanowić.
Mnie też.
Ta, ten to zawsze ma wymówki. Każdy ma tyle samo czasu, więc proszę tak nie komentować, ale ciekawe, że chłop dał dziewięć tysięcy, bo to chyba, nie, nie wiem, kto dał dziewięć tysięcy, tam nie rozpoznaję tego do końca, chyba Suchar. dziewięć tysięcy, więc co, już nie ma żadnego hajsu? No bo dał dziewięć tysięcy na jedno, a tysiąc na drugie. Czy, czy, czy czujecie to? <laughs> Chyba dzisiejszy odcinek będzie najgorszy z tego challengera.
To była kategoria mokrego suchara oraz Friza,
Nie, nieźle nam poszło. Dobrze nam poszło, naprawdę, nie?
ale odpowiedział w niej Żabson. W takim razie panowie odpadają w tym teleturnieju.
Strasznie mało czasu, strasznie mało czasu.
No ale co, co teraz? No ja, ja tego nie rozumiem. Ten odcinek dalej jeszcze trwa trzydzieści minut, chyba czy, czy trzydzieści minut. No, no to co, co, co? Oni pod koniec dadzą zlepkę najlepszych fany momentów z całego challengera, czy jak oni to zrobili?
Który z wymienionych gatunków jest uznawany za relikt? Odpowiedź A. Żaba wodna. Odpowiedź B. Koala. Odpowiedź C. Łodzik. Czy odpowiedź D. Wiewiórka pospolita.
Tu mi się wydaje, że koala jest uznawany za gatunek reliktowy, ponieważ jego przodkowie pojawili się na kontynencie australijskim miliony lat temu, a koala jako współczesny gatunek zachował się w relatywnie niewielkich i zizolowanych pop... Nie potrafię nawet czytać czatu G P T, no. <laughs>
Stawiłeś dwa i pół tysiąca na siebie i dwa i pół tysiąca na Łodzika.
Ja tak szczerze, to ja też bym postawił na łodzika, tylko dlatego, że to brzmi tak reliktowo, nie? W sensie, że, że jest takie stare, ale ja już wiem o tym, że jest koala, bo oszukałem niestety. Muszę wam przyznać, nie, nie mogę was oszukiwać przez dłuższy czas.
No nie wiem, czy wiewiórka to była, raczej nie.
Jestem bardzo dumny z twojej dedukcji i bardzo proszę o pokazanie prawidłowej odpowiedzi.
Ja bym też dał tego łodzika, no.
Prawidłowa odpowiedź to łodzik.
Ty, te, e, czat G P T mnie oszukał, o co chodzi? <laughs> Widzicie, dzisiejszy odcinek to jest przykład, że nie można ufać czatu G P T. Ja, ja go teraz muszę zrąbać.
Jaką kategorię prawa jazdy musimy posiadać, aby móc prowadzić autobus?
A tutaj akurat wiem, C plus E to jest na y, ciągnik i naczepę, w sensie, że takie big, big, y, T, C to jest na same T, y, E to nie, D, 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 y, drogą dedukcji D. To akurat wiem z jakiegoś powodu, mam dużo godzin na Euro Truck Simulator.
Prawidłowa odpowiedź to kategoria D.
Jest! Dobrze tam rzuciłem hajs.
No dobra, wyszedł z tysiąc pięćset złotych, a reszta ma po, po zero, więc co mu to daje? Dobra, ciekawi mnie ten tule, teleturniej, ale nie kumam go do końca jeszcze.
Prawidłową odpowiedź będziecie zaznaczać X-em na komputerze przed wami. Odpowiadając na pytanie, przechodzicie dalej. W momencie, w którym źle odpowiecie, poziom punktów, który osiągniecie, zostanie dopisany do waszego wyniku.
A dobra, te punkty im zostaje i po prostu kto pod koniec wszystkich jakby teleturniejów będzie miał najwięcej punktów, ten wygrywa. Okej, dobra, kumam.
Kto skomponował dziewiątą symfonię, której fragment stanowi melodię hymnu Unii Europejskiej?
Nie, skip, <laughs> skip, to, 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 totalnie skip. Jeżeli mają być takie pytania, to ja wam net tego nie będę pokazywał, bo w sumie to mnie średnio interesuje.
Teleturnieju numer trzy, teleturnieju o nazwie Co to za przedmiot?
O, shit.
Damn, bro.
Oj, oj, oj.
Na ekranie będzie pojawiał się przedmiot w blurze i ten blur będzie powolutku z niego schodził. Jeżeli...
No, te pytania były dość nudne, ale to wydaje mi się, że może być ciekawsze. Lody ekipy, dobra, dobra, już mi tyle wystarczyło, już bym nacisnął, tylko jeszcze czas reakcji by się liczył na pewno.
Lody ekipa pomarańczowe mango.
Dobra,
O Jezus, aż tak by było trzeba być specyficznym bez kitu, bo oni mówili, że musi być do, dokładnie co to jest, a nie, że lody ekipy po prostu. No to jest oszukiwanie trochę, bo, bo wiadomo, że Friz będzie znał wszystkie smaki ekipy lody, no, no to oszukiwanie.
Stop, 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 stop!
dobra, nie no.
Karol źle, poczekajcie, powiem start. Trzy, cztery.
Lody ekipa o smaku mango.
Dobrze.
Chłopca już sam nie wie, co jego, <laughs> jego, jego marka wypuszcza, no dobra.
<laughs> No co to jest? To coś kolejne ekipowe, człowieku, zaraz będzie.
Stop.
Nie,
Jak to nie jest przedmiot, tylko jakaś osoba chyba, tak to wygląda.
nie, ja chyba wiem, kto to.
Słucham cię, żaba.
Czy to jest Mortalcio?
Nie, to nie jest Mortalcio i teraz jesteś na wyłączony.
No to poczekam do końca, wcisnę sobie.
To jest Bartek, czy kto?
To jest Mandzio chyba.
Mandzio, ja...
A, no to Mandzio jest już oficjalnie przedmiotem ekipy. <laughs>
Dla mnie lepszy.
Trzeci przedmiot.
Pomylcie się najlepiej razem. A ja wiem.
Dobra, Friz, musisz teraz.
Dobra.
Autentycznie myślałem, że to jest ten, Mercedes Friza na początku, bo on był taki właśnie jakiś taki tęczowy trochę, a tu Cybertruck.
Ja nic nie wiem tutaj.
Nikt nie chce się zgłosić, już jest bardzo tanio.
Do, na pewno jest do.
Poproszę o pierwszą podpowiedź.
Ej,
Skakanka do skakania, no.
jesteśmy idiotami chyba.
Cicho, cicho, cicho.
<laughs> Ciu, ciu, ciu.
No dawaj następne.
Nie no.
Czekajcie, bo zaraz będzie ostatnia podpowiedź, nie?
Ja wiem!
Poproszę o ostatnią podpowiedź.
Ej, oni trolują, trolują, że oni tego nie ogarnęli od razu, chyba że to nie jest to.
I zapraszam.
Kurde.
Suszarka do...
No.
Karol?
Suszarka do...
Oho, dobra, widzę, że, że, że ani ja tutaj nie miałem racji, ani chyba Friz, bo suszarka do lania ma... Nie, nie wiem.
Nie, no nie.
Spania, nie wiem do czego.
Dobra.
O Jezu!
Co?
Do czego ta suszarka jest?
Co?
Cisza, cisza. Poczekajcie, poczekajcie. Karol, ty już nie możesz teraz nacisnąć. Poczekajcie, panowie, ja muszę uruchomić czas, dobrze? Jak powiem czas start, to wtedy możecie <laughs> naciskać. Czas start.
Suszarka do prania.
A do prania, Boże.
Nie, jak ty tego nie zgadłeś?
Ja, yeah, dobra, no jak Friz może wiedzieć, że to suszarka do prania, jak on w domu jest od routera? <laughs>
Co?
Widzę, że po prostu nie chcecie tutaj bardzo tanio sobie wchodzić.
Yy, totalnie nie mam pojęcia, co to może być. W sensie oni jakieś mega dziwne słowa dają.
Ostatniej podpowiedzi i ostatniego levelu kosztowego.
Ja wiem, kurde, a brało, mało brakuje.
Poproszę o ostatni level.
Ostrożnie, panowie.
Yy, nie wiem, nie wiem. Dobra, jednak bym nie wygrał tego challenge'u chyba, niestety, widzowie.
Reflux, ja tam myślałem właśnie jest coś...
Refleksu wam zabrakło i tym samym nikt nie otrzymuje punktów za to pytanie.
Ja nawet nie wiedziałem, że jest...
Nie, no jakie za trudne, za trudne. No jakby to jest program dla influencerów. Proszę jakieś łatwiejsze dawać, na przykład, nie wiem, kot albo pies.
Nie, no nie, to są zbyt kosmiczne jakieś te słowa. Dobra, przeskipuję to trochę.
Koniec czasu.
Koniec czasu.
Zdjęcie w czym?
Ozdobnej.
Ozdobnej ramce, ku...
Jezus Maria! No jest lipa fest w tej konkurencji dla mnie.
Ciężka konkurencja.
Niepotrzebnie straciłem punkty.
Za trudne hasło dali.
Bardzo.
Bardzo, no ale liczę, że to ostatnie to będzie dopiero
Za długie przede wszystkim, jest presja czasu, są influencerzy, jakby na, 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 naprawdę pies to już takie ciężkie hasło, na przykład pies w budzie, o, to było przemocne.
Jak nazywa się plac do gry w tenisa zimnego? Ziemnego.
kort.
Jest to prawidłowa odpowiedź.
No dobra, nareszcie jakaś ciekawsza konkurencja, w sensie z pytaniami jakkolwiek sensownymi, bo albo są pytania jakieś totalnie z D, albo są w ogóle te, że wymyślasz sobie słówka, które też są za długie i zbyt skomplikowane. Znaczy, no nie są skomplikowane, po prostu, no, no nie, no nie są takie od razu, że o, zahaczasz, nie?
W jakich okolicznościach według przysłowia poznajemy prawdziwego przyjaciela?
No w, chyba w biedzie.
Dobrze.
O, o, tutaj wiele żartów się nasuwa o ekipie, która odeszła yy, i kto był z Frizem od początku jego kariery. Jakby dużo, dużo żartów. No idealnie, że on akurat miał to pytanie.
Która kapusta zamiast dużej głowy tworzy wiele małych główek, a jej nazwa pochodzi od jednej z europejskich stolic?
Kapusta
Bruksela? Ale to tylko dlatego, że ta podpowiedź pod koniec z tą europejską stolicą.
berlińska.
Nie no, to jest proste.
Nie znam kapust, stary.
Kostek?
Bruksela!
Brawo! Brawo, Kostek!
Nie znam.
Dobra, jeżeli ja znałem odpowiedź na to pytanie i Kostek też, to, to, to nie brzmi dobrze, że w sensie, że, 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 że to chyba nie było ciężkie pytanie.
Które ptaki roznoszą pocztę w świecie Harry'ego Pottera?
Co no, przecież wiedziałeś, że nie słyszę.
Słucham?
Sowy?
Dobrze.
Słuchaj, no dałem cię wykazać.
Nie.
Nie wiem, oni dość, że takie zadanie najbardziej nudne dali na koniec, no bo ten teleturniej nie jest jakiś mega ekscytujący, to jeszcze jest ten efekt tego, że już i tak wiadomo, że Kostek wygrał, więc w sumie oni walczą o, o punkciki tylko.
Że nie jestem z pospólstwem, z Bartkiem Kubickim, z Naruciakiem, wiecie o co chodzi, z plebsem się nie trzymam.
E, Żabson wygrał e, teleturniej, jako taki punkt honorowy trochę, bo ani jednej wygranej nie miał w całym Challengerze.
Let's go!
Bartek Kubicki.
Ej, mam drugie miejsce. Naruciak coś wygrał? A, nie, nie wygrał. Zostawił sobie.
Naruciak się zostawił.
Masz drugie miejsce, no faktycznie.
Czyli Bartek Kubicki największy przegrany z tego wszystkiego, bo w sumie dosłownie zero, czyli minus dwadzieścia pięć koła, a inni tam są na minus dziesięć do piętnastu tysięcy, co też jest dość sporą sumą, e, ale przynajmniej e, jakby no, no w pełni nie stracili tych dwudziestu pięciu koła.
Jesteśmy już kilka tygodni po nagraniach Challengera. Jeszcze raz wielkie gratulacje.
Bardzo dziękuję, bardzo mi miło, bardzo mi też miło za pozytywny odzew.
Czytałem.
Ty, a z Kostkiem co się stało? Ty... <laughs> Chłop brwi stracił chyba? Ale nie no, te pieniądze go zniszczyły po prostu. <laughs>
Wiem, że dla ciebie wygranie tego programu to coś dużego. Dlatego mam tu dla ciebie medal.
Co ty gadasz? Ale zarąbiste!
Wiesz, skąd to pochodzi?
Z mojej pralki to jest mój bęben?
To jest twój bęben, który wytargałeś w pierwszym odcinku Challengera.
Nie wierzę, bardzo dziękuję.
Nie no. <laughs> To się nazywa recykling. Zrobić z bębna do pralki medal. <laughs> No i gdzie on sobie to da? Na półkę? Przecież ta półka się zawali.
Każdą złotówkę z Challengera dałem na mieszkanie i dzisiaj dostałem pozytywną zgodę na kredyt, więc też bardzo dobrze, no.
Ekstra. Tym bardziej gratulacje.
No końcowo dobrze, że on wygrał. Ja się nie spodziewałem, że ten cały challenger to tyle w sumie kontrowersji spowoduje, tak, tak, tak totalnie szczerze mówiąc, ale całokształtowo fajna ta seria była, bardzo dużo emocji dała, może niektóre rzeczy były nawet przegięciem, ale całościowo spoko, jakby podobała mi się, nie? Jakby przymrużyć oko na niektóre rzeczy to, to fajne, ale wydaje mi się, że żaden influencer już w tym nie weźmie udziału, bo dość, że dużo kontrowersji, dużo bardzo ciężkich challenge'y, to jeszcze, no nie, nie, pewnie nie wezmą, to była chyba jedna edycja tego, jeżeli będzie druga, to bardzo się zdziwię. Też się zdziwię, jeżeli nie zostawisz lajka, albo nie, zdziwię się, jeżeli zostawisz lajka, o, no i subskrypcję, ja się z wami żegnam, nie, dobra, do, do jutra.